Witajcie w podsumowaniu tygodnia motoryzacyjnego. Bez zbędnego gadania, zaczynajmy! Elektryczny potwór bez V8. Dodge znów zaskakuje. Legendarny Charger Daytona zyskał nowe wcielenie, ale tym razem bez grzmiącej V8 pod maską. Zamiast tego mamy dwa silniki elektryczne, które razem wypluwają aż 630 koni i prawie 900 Nm momentu. A to jeszcze nie koniec. Dzięki systemowi PowerShot można wycisnąć dodatkową dawkę mocy na krótką chwilę. Efekt? Sprint do setki w 3,3 sekundy i czas na ćwierć mili jak w muscle carze na torze. Nowością w gamie jest wersja sedan, która mimo większej praktyczności niemal nie różni się gabarytami od coupé. Auto ma też zaskakująco niewielką nadwagę, tylko 23 kg więcej. W środku znajdziesz pełen luksus, ogromne ekrany, ambientowe oświetlenie, kamery 360 i nawet ładowarkę bezprzewodową. To wciąż Charger agresywny, szybki, ale już całkiem nowej generacji, elektrycznej. A dla fanów klasycznej motoryzacji Dodge szykuje coś specjalnego, spalinową wersję Hurricane, która pojawi się jeszcze w tym roku. Audi atakuje rynek premium. Nowe Audi A6 Limousine właśnie zadebiutowało w polskich salonach i od razu zamieszało w segmencie premium. Choć wygląda jak klasa wyższa, jego cena bazowa może zaskoczyć. A6 startuje od 241 tysięcy złotych. To mniej niż podstawowe BMW serii 5 i Mercedes klasy E, co oznacza jedno: niemiecka wojna cenowa właśnie się zaczęła. Pod maską znajdziemy benzynowe i wysokoprężne silniki o mocy od 204 do 367 koni, a także plug-in hybrydy z zasięgiem ponad 100 km na samym prądzie. Nawet w wersji podstawowej A6 oferuje całkiem bogate wyposażenie, od LEDów i wirtualnego kokpitu po systemy wspomagające parkowanie. BMW i Mercedes mają powód do niepokoju, Audi wchodzi z mocnym uderzeniem i naprawdę konkurencyjną ofertą. Nie tylko Europa odwraca się od wyłącznej elektromobilności, nawet w Chinach zaczęto szukać złotego środka. Odpowiedź? Nowe Volvo XC70. Nowy SUV z hybrydowym napędem plug-in potrafi przejechać nawet 180 km na samym prądzie, ale wciąż ma pod maską klasyczny silnik spalinowy. Dla kierowców to znaczy jedno: zero stresu o ładowanie, szczególnie w trasie. Volvo wraca do legendarnego oznaczenia XC70, ale tym razem nie jako kombi, tylko jako pełnoprawny SUV.
Większy, nowocześniejszy i bardziej eko niż kiedykolwiek. Auto debiutuje w Chinach, a Europa jeszcze czeka na decyzję. Szwedzi pokazują, że da się łączyć nowoczesność z rozsądkiem bez rezygnacji z wygody. Ten model to taki kompromis, ale też zwiastun nowego kierunku w motoryzacji. Pytanie tylko, czy dostaniemy szansę, by go kupić. USA mówi nie zakazowi aut spalinowych. Wielki zwrot akcji w Stanach Zjednoczonych. Senat właśnie zablokował przepisy, które miały wprowadzić zakaz sprzedaży nowych aut spalinowych w Kalifornii od 2035 roku. Decyzja zapadła większością głosów i trafi teraz na biurko Donalda Trumpa. Wszystko wskazuje na to, że podpisze ustawę bez wahania. Reakcje? Kalifornia grzmi o katastrofie dla klimatu, a producenci samochodów odetchnęli z ulgą. Ich zdaniem pomysł masowego przejścia na elektryki był od początku oderwany od rzeczywistości i trudno się z nim nie zgodzić. W wielu stanach auta na prąd to nadal rzadkość, a infrastruktura kuleje. Może w końcu ktoś zadał sobie pytanie, czy elektryfikacja naprawdę jest odpowiedzią na wszystkie problemy? Bo technologia to jedno, a realia kierowców drugie. BMW właśnie zaprezentowało swój najnowszy limitowany model Speedtop. Samochód powstał na bazie M8 Competition, ale zamiast klasycznego coupé mamy tu shooting brake'a, czyli sportowe kombi z dachem typu targa. Premiera miała miejsce podczas prestiżowego konkursu elegancji Villa d'Este nad jeziorem Como. Auto stylistycznie nawiązuje do pokazanego wcześniej Skytopa, ma niemal identyczny przód, wąskie reflektory, niską osłonę chłodnicy i maskę z wyraźnymi przetłoczeniami. BMW nie podało jeszcze dokładnej liczby egzemplarzy, ale wszystko wskazuje na to, że Speedtop będzie produkowany w bardzo ograniczonej serii. Cena? Nieoficjalnie mówi się, że kosztuje tyle, co 5 egzemplarzy BMW M3, czyli grubo ponad 2 miliony złotych. Tym samym dołącza do elitarnego grona najbardziej ekskluzywnych modeli bawarskiej marki. Xiaomi znów to zrobiło, tym razem nie ze smartfonem, a z elektrycznym SUV-em, który rzuca wyzwanie samej Tesli. Model YU7 właśnie zadebiutował oficjalnie i już robi furorę w Chinach. Ambicje są ogromne. Do końca przyszłego roku Chińczycy chcą sprzedać 100 tysięcy tych aut i mają ku temu powody. YU7 wygląda świetnie, kosztuje rozsądne pieniądze, około 104 tysięcy złotych i bije Tesla Y zasięgiem. Producent chwali się, że przejdziesz 835 km na jednym ładowaniu. Dla porównania Tesla Y daje radę na 593, a przyspieszenie identyczne od 0 do setki w 5,9 sekundy. Auto mierzy prawie 5 metrów długości, waży ponad 2 tony i oferuje ogromny ekran zamiast klasycznych zegarów. W środku znajdziemy też procesor znany z topowych smartfonów Snapdragon 8. Czy Xiaomi właśnie rozpoczęło nowy rozdział w świecie aut elektrycznych? Jedno jest pewne, konkurencja powinna czuć się nieswojo. Chiński hit zaskakuje w Polsce. Nowy gracz wjechał do Polski i od razu podgrzewa atmosferę w segmencie miejskich elektryków. BYD Dolphin Surf prosto z Chin, ale stworzony z myślą o europejskich kierowcach. Właśnie zaliczył swój oficjalny debiut i nie chodzi tu tylko o egzotyczne pochodzenie czy nazwę, ale o coś znacznie ważniejszego. Bardzo rozsądne ceny, nowoczesną technologię i praktyczne podejście do jazdy po mieście. Choć ma mniej niż 4 metry długości, w środku zaskakuje przestronnością, jakością i przemyślanym wyposażeniem. Do tego oferuje kilka wariantów, od podstawowej wersji z zasięgiem około 200 km do mocnego komforta z ponad 300 km na jednym ładowaniu i całą listę gadżetów, w tym kamerą 360 i obracanym ekranem dotykowym. Zawieszenie stabilne, prowadzenie pewne. Cena nawet od 40 kilku tysięcy złotych po dopłatach. A to już może być powód, by konkurencja zaczęła się bać. Jeśli szukasz elektryka do miasta i nie chcesz iść na kompromisy, Dolphin Surf może być odpowiedzią. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i zostało nam już bardzo niewiele, aby uzyskać 90 tysięcy subskrypcji, co tak jak już wcześniej mówiłam, będzie oznaczało kolejny konkurs z fajnymi nagrodami, więc dobijmy te 500 subskrypcji i widzimy się za tydzień. Mam nadzieję, że już wtedy odbędzie się konkurs.